Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to piła Bomara, model proficut dwieście siedemdziesiąt pięć na dwieście trzydzieści. Tu jest tabliczka znamionowa, jeżeli chodzi o rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. Silnik dwubiegowy. Zdjęcia są tam załączone. Podnoszenie jest ręczne. Opadanie jest automatyczne tutaj. Tu się ustawia szybkość opadania. I są dwie prędkości obrotowe. Teraz jest prędkość pierwsza. Teraz jest prędkość druga. Także piła chodzi bardzo ładnie, czyściutko. Widzę, że ktoś sobie dorobił lampkę dodatkową oświetleniową. Także piła w pełni sprawna, w bardzo ładnym stanie. Od pierwszego właściciela. Ogranicznik głębokości cięcia też tu widzę, że jest. Także zapraszamy. Dodatkowo wiele innych, mniejszych i większych pił taśmowych. Załadunek zapewniony oraz tani transport. Piła posiada skrętne ramię w dwóch kierunkach. To imadło jest przesuwane. Można go przełożyć na tą stronę. Ma dodatkową opcję szybkiego montażu elementu. Czyli tu się szybko mocuje, tu się ustawia szerokość ten. No bardzo mało zużyta ta piła, naprawdę widać po imadle, po śrubie, że to wszystko jest naprawdę tak ładnie utrzymane. Także zapraszamy. Dodatkowo dwa Bomary, starsze modele. Zaraz może podejdę od razu, pokażę Państwu, jak to wygląda z Bomara. Tu jeszcze mamy takiego też bardzo ładnego z Niemiec, piłę Bomara. Ergonomika, też bardzo ładna piła z Niemiec, dwubiegowy silnik. To jest taka też bardzo ładna piła. Też za podobne pieniądze. A tu jest piła, tylko zaświecę światełko, też Bomara. O. Za osiem tysięcy osiemset złotych krajowa, co wziąłem w rozliczeniu. Taka już trochę bardziej biedna, chociaż wszystko ładnie chodzi, jest nagrany film. Też dobra piła. Jak ktoś szuka coś tańszego, to też jest z Bomara fajna piła. Dodatkowo wiele innych pił. Tu jest też taka piła e, dwieście siedemdziesiąt pięć G, model taki z Kormaka za sześć tysięcy czterysta złotych. Też w ładnym stanie piła. Ze skrętnym ramieniem, z siłownikiem. Też będę za chwilkę nagrywał film. Zapraszamy. Maszyny Małysa Maków Podhalański.